Witam serdecznie na kanale SziloTV, Łukasz się kłania z tej strony. Mamy oto taki narożniczek, trzy poduszeczki oraz puf. Meble te mają rok czasu. Klienci postanowili już wyprać. Ja lubię też z klientami sobie rozmawiać, jeśli, jeżeli oczywiście klient wyraża taką chęć, to jak najbardziej lubię wejść w taki, no w konwersację po prostu z klientem, porozmawiać, czy to przy herbacie, czy no ja akurat jestem zwolennikiem herbaty, a to już nie o to chodzi. No i tutaj też bardzo mili, sympatyczni ludzie. No i tutaj z klientem sobie też żeśmy zaczęli tam chwilkę rozmawiać przed pracą. No i słuchajcie, tutaj chemia została zastosowana Wool Safe Pre-Spray firmy Global oraz, oraz Ocean Rinse, to jest kwaśna płukanka, również firmy Global, na którą oczywiście macie dziesięć procent zniżki, jakby na całą chemię, też z Globala, wszystko jest w opisie. No i słuchajcie, ta chemia została tutaj zastosowana w przypadku tych mebli. Jak widzieliście, te baniaki pięciolitrowe stały przy odkurzaczu, tutaj był szeregowiec, także nie było problemu z wniesieniem. Po prostu zabrałem sobie te baniaki pięciolitrowe. Klient zobaczył napis, że jest Wool Safe na pre-sprayu. No nie wiedział, że to jest pre-spray, ale, ale po prostu spojrzał na ten baniak. No i mówi, pyta mi się, czy to jest bezpieczne dla wełny, tak? Ja mu właśnie mu opowiedziałem o tej chemii, że tak, że to jest dla włókien naturalnych i to jest bardzo bezpieczna chemia. I taka została tutaj w przypadku Państwa użyta. Jeżeli chodzi o włókna tutaj dla, dla tej tkaniny. No i generalnie klient uzyskał pełne informacje na temat chemii. Ja co prawda się nigdy nie chwalę jakby przed klientami, ale jeżeli chcą porozmawiać na temat tutaj środków, jakie ja używam, to oczywiście nie mam żadnych tajemnic. Zawsze też na ten temat rozmawiam i staram się udzielić takiej rzetelnej i pełnej informacji, żeby po prostu klient był też w stu procentach zadowolony i otrzymał to taką informację, tak? I w tym przypadku również tak było. Klient otrzymał tą informację na temat tej chemii, jak tam ją się po prostu używa. No on akurat w takiej innej branży w ogóle działa, także tutaj nawet nie śmiałbym podejrzewać, że, że on będzie po prostu też chciał prać tapicerkę. Po prostu pytał z zwykłej ciekawości. No i słuchajcie, na, klient był tak zadowolony, że otrzymał te, te informacje, żeśmy sobie porozmawiali na temat tej chemii, że z tego osiedla po około trzech, czterech tygodniach otrzymałem kolejne zapytania odnośnie prania. Co się okazało, że zostałem właśnie przez tych ludzi polecony, że No po prostu poszła polecajka tam na grupie zamkniętej. No i tak naprawdę jesteśmy już w trakcie umawiania terminów. Także słuchajcie, to, że ktoś wykonuje usługę, może wykonywać też bardzo dobrze, ale jeżeli nie będzie umiał też sprzedać się przed klientem, nie będzie umiał też sprzedać tej swojej usługi, no to może wykonywać ją jak najlepiej tylko potrafi, ale jak nikt o nim nie usłyszy, no to tej pracy nie będzie miał. Także to są też takie zabiegi marketingowe, które po prostu trzeba też stosować, trzeba się po prostu umieć sprzedać przed klientem. Co z tego na przykład jakby Porsche było, ale nikt by o tym samochodzie nie słyszał, tak, że jest to bardzo ekskluzywny, no to po prostu tego samochodu by nikt nie kupił, tak? Tak jest, każda marka stosuje marketing, ona się musi dobrze sprzedać i tak samo firma piorąca musi umieć się sprzedać też przed klientem. Ja do tego tak też również podchodzę, zawsze rozmowa miła z klientem i wtedy wiem, że klient jest zadowolony. Tyle z mojej strony, pozdrawiam serdecznie, SziloTV, trzymajcie się. A tu mamy wodę po praniu. Roczna kanapa, a jak widać zabrudzona.